Cześć, witam Was, sam Dave. Dzisiaj robimy pierwsze nagranie unboxing box, kurczę. Także to, co tu widzicie, to jest yy, AZOO bio, biokulki ceramiczne. Postanowiłem zrobić próbę tych kulek. Yy, dzisiaj dopiero do mnie przyszły. Yy, jest to rzekomo najlepszy produkt na rynku pod względem, a, pod względem wytwarzania bakterii nitryfikacyjnych, przepływości, osadzania się pozytywnych bakterii na, na samej strukturze tej bioceramiki. Wszystko oczywiście jest made in Taiwan. To, co tutaj producent daje, to spolszczenie jest naklejane przez wyłącznego importera na polskie firmy, produktu firmy AZOO. Także opisane, że jest brak toksyn, solidna, porowatość od sześćdziesięciu do trzystu mikrometrów. Jest bardzo zbliżona do porowatości suchej gleby. Czytam Wam to, co tutaj jest napisane. Ja oczywiście postaram się o tym przekonać. Testy na, na kanale YouTube oglądałem, jak one, jaką one mają zdolność pochłaniania wody. Także do mnie to przemówiło. Jako początkujący akwarysta oczywiście używałem tej najtańszej ceramiki, teraz już po, po obejrzeniu materiału tej, tych właśnie kulek bioceramicznych dochodzę do wniosku, że te produkty najtańsze są równo, równorzędne, równoznaczne, tanie równa się dziadostwo. Stosowałem bioceramikę tych najtańszych producentów, obecnie odszedłem całkowicie ze stosowania tej bioceramiki. Uważam, że jej stosowanie tej najtań, najtańszego zamiennika jest bezużyteczne i mija się z celem. Można by rzec, za tanie pieniądze psi mięso jedzą. Także otwieramy sobie pudełko. To jest pudełko, przypominam Wam, jeden litr, AZOO kulki ceramiczne jednolitrowe. W środku znajduje się zapakowany w woreczku, łącznie z siatką w środku. No i woreczek z, z, oj, tu się gdzieś coś sypie. Gdzie jest gdzieś dziurka w woreczku. I jestem bardzo ciekawy efektywności i skuteczności tej ceramiki po wrzuceniu jej do filtra. Oczywiście to nie będę tego woreczka wyciągał, wrzucę to w tym woreczku, ale widzę, że niektóre, niektóre ceramiki są połamane, także te elementy mm, złamane usunę. Oczywiście drobniejsze, bo te większe, które nie przejdą przez, przez filtr, przez tę siatkę w filtrze, to je oczywiście zostawiam. Także jestem bardzo ciekawy, jak ten, to, to medium filtracyjne biologiczne, biologiczne się będzie sprawować. Jestem jak najbardziej za tym, żeby ono spełniło swoje, swoje funkcje, bo taki jest cel. Oczywiście za jakiś czas Was o tym poinformuję, jak to wygląda, jak się sprawa przedstawia. Jestem jak najbardziej nakręcony na przetestowanie tego produktu i w przyszłości, jeśli oczywiście on spełni moje oczekiwania, podejrzewam, że spełni, to planuję jeszcze dokupić jedno, jedno pudełko litrowe. Fakt, Tu poszedłem akurat, uważam, że idę teraz w jakość, bo ten produkt, jak sami wiecie, jest stosunkowo drogi w stosunku do ceramiki, którą kupicie za parę złotych. W, tej, w tym samym litrażu, także rzec by można było, idziemy w jakość, nie w ilość. Jakie będą efekty, o tym będzie następny materiał. Jeśli macie jakieś doświadczenia bo w tym temacie i używacie tego produktu, piszcie w komentarzach. Oczywiście, jeżeli materiał się podoba, lajkujcie, klikajcie gdzie trzeba, tak żeby każdy każdemu sobie mógł pomóc. Dzięki, to wszystko z tej strony. Cześć.